Witam wszystkich serdecznie, Nezir, a to jest moja mapa zrobiona na misji, no to jest misja. Misja z Dioma i chciałbym wam zaprezentować moją jedną z misji, ale to można nazwać misją. No dobra, można nazwać misją. I tych misji jest dość dużo i wszystkie będą na głównej stronie DYOM. No nie wszystkie, które zrobię, bo to są te, które zrobię i powiem i uznam, że nie nadają się na główną stronę, to będziecie mogli pobrać mojego chomika, a tak to będą na głównej stronie i podam link oczywiście. A jest to misja pod tytułem Bracia. Nie jest ona zbyt może za trudna ani nic. Po prostu zwykła misja. Początek, jak było widać, bardzo, no, zaczęło się od napadu i uciekamy z napadu, a teraz nagle SWAT. I jedziemy na miejsce strzelaniny. Jak ktoś może się zorientował. I ciekawością jest, że informacją, że jedziemy na miejsce strzelaniny i wcale nie będziemy walczyć z tymi panami. Tutaj mamy trzy bronie do dyspozycji. Mamy za zadanie ich załatwić. Mamy coś na dół. To schodzimy. Jak widzimy, jeden z naszych oberwał. Nasi tutaj dzielnie walczą. I informacje, że to był błąd, co ja zrobiłem, bo można ich tak zajść. I o wiele szybciej się sobie z nimi poradzić. Przy okazji nasi ich od tyłu załatwią.
No i teraz będziemy musieli zabić gangstera, który wylazł.
Stupido!
No gangsterów. Gdyby był jeden, to byśmy tak nie strzelali.
Man, I got does it?
Z tego, że ja bardzo lubię PK, to właśnie z niego ich załatwię. No i proszę bardzo, misja prosta. I mam nadzieję, że wam się spodobała i misje będą, tak jak mówiłem, na moim kanale będą pojawiać się odcinki i na nich linki do misji i zależy, właśnie tak jak mówię. Te, które uznam, że dobre, no to będą na głównej stronie. Te, które, że niezbyt, no to nie będą. A teraz dzięki, hejka.